Młody L, historia życia wzięta, ej. Yo. Jedziemy z tym. Bra! Szkoła średnia, libacje i wakacje, szkolne wywiadówki, przypał za przypałem. Pierwszy konflikt z prawem, kuratorka sprawa w sądzie, kierunku nie obrałem, na siłę wszystko chciałem. Ośrodek czas stracony, z ojcem pokłócony, życiorys poplamiony, zagubiony, wyzywałem, rozwalałem dom rodziny. Zawsze byłem winny dla własnego ojca, zawsze byłem inny, uciekałem zapłakany, wkurwiony, lufa młody do centrum handlowego. Wypierdolić coś na biegu, rozliczyć nie jednego, rozumu wtedy zero. Jestem jaki jestem, słyszałem wiele razy, do świętych nie należę, do końca życia skazy. Mamo, jesteś dumna, widzisz we mnie zmiany, dumna jest na pewno, że czarna owca z domu wychodzi ku dobremu. Uczucia mam mieszane, to chyba jest normalne. Czułem się niechciany, w amoku zagubiony, przez prochy pobudzony. Straciłem prawie wszystko, widziałem, zrozumiałem, rodzina ponad wszystko. Czas spędzony w izolacji dał mi do myślenia jeden moment, jedna chwila. Czas na lepsze zmienia, za niektórych znicza pale. Zasepka Przemka mamę, memento mori. Za was płonie tu iskierka. Oparcie w młodym wieku znalazłem tylko w tobie. Dziękuję ci, Marzena, darzyłaś mnie uczuciem bardziej niż rodzice, chowałaś mnie jak syna. Nerwu też straciłaś przez Adiego skurwysyna. Dostawałem chyba wszystko, docenić je umiałem. Żałuję wiele rzeczy, czasu nie cofniemy. Po ranach tylko blizny, przepraszam was dziewczyny.
Reset, reset.
Zacząłem go od siebie, izolacja, przebudzenie. Nie walę nic po nosie, że nocek nie zarywam. Od rana coś nawijam, Loleka 2 studio, rapu najlepsza marka. Weź odpal YouTube, sprawdzaj. Kamienica na Śródmieściu, gdzie rury rozwojowe, gdzie melanże były zdrowe. Śródmieście moim domem. W Polsce w emigracji poznałem smak banicji. Nogą jedną w bagnie, serce domu pragnie. Przecież chyba to normalne, że dzieciak domu pragnie. Zaufałem, to zdradzili, bólu było pełno, na bani jest rozpierdol. Chodząc w moje buty, zobaczysz co to piekło. Dużo już straciłem, wolałem walić fetę, pierdolę cierpień więcej, szlifuję rap nareszcie, omijam miny częściej. Mówili wiele razy, działaj wreszcie Adi, niech lata to na mieście. Lufa Sosnowie 41 200. Właśnie tak, 41 200, wow.